We wtorek 9 lipca prezydent Andrzej Duda poleciał do Stanów Zjednoczonych, by wziąć udział w szczycie NATO. Co prawda wizyta zakończyła się wczoraj, 11 lipca, ale na Twitterze wybuchła niemała afera w związku z jednym, wydawałoby się, niewinnym zdjęciem. W trakcie pobytu w USA prezydent Andrzej Duda postanowił poćwiczyć na siłowni. To nie jest mój prezydent. Wstydzę się, że taka osoba reprezentuje mój kraj. Wyjątkowo obrzydliwych i niecenzuralnych tweetów w tej sprawie było sporo, jednak zdecydowaną większość stanowiły pozytywne komentarze. W sensie, że za małe ciężary? Chyba go za bardzo odchyla. Musi popracować nad techniką, ale żeby od razu z urzędu zdejmować, to trzeba być słabym silniczkiem, któremu przeszkadzają silne chłopy. Pisze to chudy chłop. No, może duży ciężar, warto czasem wziąć za duży i pomachać ze słabszą techniką, ale to nie powód do zdjęcia z urzędu. Czy to jest poważne zdjęcie? Bardzo. Chłop trenuje z poważnym obciążeniem dla niego, skoro go buja. Za wysoko podnosi hantelki, oszukując tym samym ruchy barków. Masakra. Dopakować jak Andrzej Duda. Cel do końca roku. Prezydent Andrzej Duda dźwiga na swoich barkach losy Rzeczpospolitej. Pomijając sympatie polityczne, to słabe jest nabijanie się z innych na siłowni. Każdy kiedyś zaczynał. Autor głównego tweeta postanowił się pochwalić, kto jest jego prezydentem. Moim od 1989 roku jedynie Kwaśniewski. Żebyście dobrze zrozumieli logikę silniczków. Prezydent, który dba o siebie, chodzi na siłownię i biega, to wstyd. Ale prezydent, który dosłownie pojechał na p***lony na obchody rocznicy największej zbrodni dokonanej na polskich oficerach, to już powód do dumy. Ja wysiadam. Jeśli chodzi o zdjęcie z siłowni, to została tutaj jeszcze oznaczona jedna sprawa, którą niektórzy byli chyba mocno zaskoczeni. Ale to fake foto? Prawda, że fake? Prawda? O Boże, mężczyzna z penisem. Co za świat. Chłop ma siura, jak tak można? A ciągle powtarzaliście, że Duda nie ma jaj. W waszym świecie alternatywnym facet z przyrodzeniem to może być faktycznie fake. Gender studies temu zaprzeczają. Dzisiaj jest jakiś festiwal żenadeł silniczków. Co drugi wpis to lepszy. Ale to nie koniec. Internauci skomentowali jeszcze jedno zdjęcie z wizyty prezydenta Polski w Stanach Zjednoczonych. Tym razem nie podobał im się ubiór prezydenta oraz fakt, że lubi pobiegać. To nie jest fotomontaż, to prawdziwe zdjęcie z Waszyngtonu, gdzie po raz kolejny pan Andrzej i pan Marcin polecieli albo pobiegać, poprzednim razem w USA, albo na siłownię.
Znajdźcie drugą taką ekipę z innego kraju. Gdyby nie biegał i był w złej formie, to byście gadali, że jest spasiony i tak nie powinien wyglądać prezydent. Weźcie wy rozpęd i walnijcie w ścianę. Duda biega źle, nie biegałby i byłby spasiony źle. Duda robi zakupy źle, nie robiłby to też źle. Byłoby, że jest jakimś zamkniętym, pałacowym burakiem. Duda nigdzie by nie jechał źle. Duda gdzieś pojedzie źle. Po co on się gdziekolwiek pcha? Jesteście chorą sektą. Najlepsze jest to, że w trakcie pobytu w USA prezydent Andrzej Duda udzielił wywiadu i to również wielu osobom się nie spodobało.
Kto najgłośniej krzyczy złodziej? Zazwyczaj złodziej krzyczy złodziej.
Czy w tej chwili mamy z czymś takim do czynienia? Złodzieje krzyczą łap złodzieja w Polsce?
No, jeżeli się okaże, panie redaktorze, ja w bardzo trudnych czasach pandemii koronawirusa współprowadziłem polską politykę, także wewnętrzną, tak, z premierem Morawieckim, z polskim rządem Zjednoczonej Prawicy, z większością parlamentarną wtedy. Były naprawdę bardzo trudne momenty. Gospodarka praktycznie rzecz biorąc stała. Dokładaliśmy miliard dziennie po to, żeby utrzymać miejsca pracy. Czy spadł drastycznie, dramatycznie poziom życia w Polsce? Nie. Czy załamała się polska gospodarka? Nie. Czy można było podwyższyć 500 plus do 800 plus zaraz potem i wypłacić? Tak. Czy można było wypłacać 13., 14. emeryturę? Tak. Były pieniądze? Były. Gdzie są? Ja pytam, gdzie są? Albo mamy do czynienia z ludźmi, którzy pozwalają kraść i, nie wiem, uczestniczą w tym procederze, albo mamy do czynienia z ludźmi, którzy po prostu pozwalają kraść, bo nie umieją sobie poradzić. I tak czy siak oznacza to, że są niedołęgami, że nie umieją zarządzać polskim państwem, jeżeli się okaże, że nie ma pieniędzy, ponieważ przez 8 lat pieniądze były i pozwalały na realizację wszystkich świadczeń, o których oni krzyczeli, że są niemożliwe.
W sensie ma biegać w garniturze, czy o co chodzi? W sensie jak jadę załatwiać poważne polskie sprawy i jest dyplomacja, to mogę sobie darować 3 dni biegania. Są ważniejsze sprawy, do których trzeba się przygotować, choćby powtórzyć słówka z angielskiego. Tymczasem Tusk na szczycie w Paryżu. No właśnie, wśród pozytywnych komentarzy było wiele takich, które przypominały, że liderzy różnych państw, w tym Polski, dosyć często promują aktywność fizyczną, również w trakcie wizyt zagranicznych. Ale wstyd, Duda pojechał do USA sobie pobiegać, pisowskie standardy. Wstyd na cały świat. No bo biegać to może tylko Tusk. No to spoko, że uprawiają jakiś sport. Premier też przecież biega. Dlaczego jak Tusk biega, to wszystkie silniki i tak zwani demokraci się po prostu rozpływają z zachwytu, a kiedy Duda chce dbać o swoją kondycję, jest na siłę wyśmiewany? Bo pan premier Donald biega po naturalnych parkach i skwerach. Nie boi się spotykać i rozmawiać z ludźmi.
Czasem nawet dokarmi łabędzie w stawie. A Duda to w jakiejś dusznej siłowni w piwnicy, odizolowanej od świata i ludzi. No, ekologiczne to to nie jest. Pamiętaj, silniczku, jak ćwiczy prezydent USA, to zachwycaj się, jak to dba o swoje zdrowie i w ogóle jak normalny człowiek chodzi na siłownię. A jak to robi prezydent Polski, to pisz, że ci wstyd i jest to kompromitujące dla pozycji, jaką zajmuje. Pora na CS-a. Liberalni wyborcy piejący z zachwytu, że premier Finlandii jeździ na rowerze do pracy i jednocześnie hejtujący własnego prezydenta, że chodzi na siłkę. Ta. Prezydent Czech również pojechał do USA i wybrał się na poranny jogging. Ja w Stanach Zjednoczonych nigdy nie byłem, ale za to znam kogoś, kto był i stąd wiem, że bieganie w Stanach to jest norma. Podobnie jak strój sportowy, który miał na sobie prezydent Andrzej Duda. Prezydenci USA na przestrzeni lat, jak widać na tych zdjęciach, również biegali i to w strojach sportowych, a nie w garniturach. Zupełnie normalny widok, przynajmniej dla Amerykanów. Nie no ludzie, dajcie spokój. Prezydent też może robić zakupy, też może biegać, a nawet powinien robić te normalne rzeczy, jak każda Polka lub Polak. Mógł w tym czasie siedzieć przed biurkiem albo leżeć w łóżku, a tymczasem poszedł pobiegać. To raczej pozytywne. Przecież tu widzimy same zalety. Prezydent promuje zdrowy tryb życia, od PR, że prezydent to swój chłop, a nie nadęty bufon, który musi się wozić limuzyną non-stop. Tusk też biega. Pozytywne słowa w kierunku prezydenta Andrzeja Dudy skierowały również osoby, którym raczej nie jest po drodze z prezydentem. Co wy na to, silniki, aby nie dopierdalać się do wszystkiego, tylko do tego, co jest warte dopierdalania. Jakby to był Tusk, to zachwycalibyście się jego luzem i formą. Pomijając mój stosunek mocno krytyczny wobec obecnego prezydenta RP, gdy Tusk biegał albo na przykład czeski prezydent Paweł jeździł na motocyklu, to pierwsi byliście do zachwytów, bo wiecie, swoi ludzie i w ogóle. A tutaj będą łacha drzeć, choć w ogóle nie ma z czego. Gardzę. Nawet dziennikarz Gazety Wyborczej nie widział w tych zdjęciach niczego złego. Nie rozumiem, to jest jakieś strasznie śmieszne, że prezydent biega i ćwiczy na siłowni? Nie, śmieszne jest, że chwali się tym, jak średnio rozgarnięta influencerka. Swoją drogą inni politycy na szczytach nie mają czasu na głupoty, a nasz as ma wyłącznie czas na głupoty, bo nikt się z nim spotykać nie chce. Wielu zachodnich prezydentów uprawia influenceriadę, także z siłowni.
Co w tym dziwnego? W tym kraju jest totalny podział. Jak biega gość z jednej strony politycznej, to połowa go wspiera, a połowa hejtuje. Jak biega albo harata w gałę gość z drugiej strony politycznej, to też pierwsza połowa go wspiera, a druga hejtuje. I tak w kółko. Ja tam szanuję, bo widzę, że mocno zjechał z wagą. To prawda, że mamy w Polsce taki podział, chociaż przykład ze zdjęciem prezydenta Andrzeja Dudy pokazuje, że nie zawsze musi tak być. Są po drugiej stronie barykady ludzie, którzy swoich oponentów pochwalą, jeśli jest ku temu powód i jeśli jest za co, to skrytykują swoich. Mam taką naiwną nadzieję, że podział w Polsce będzie z czasem coraz mniejszy i ludzie razem, niezależnie od swoich sympatii politycznych, będą krytykować lub chwalić decyzje polityków bez względu na to, do jakiej przynależą partii. Jakie jest wasze zdanie odnośnie kontrowersyjnych zdjęć prezydenta Andrzeja Dudy z siłowni oraz w stroju do biegania? Odpowiedzi zostawcie w komentarzach pod nagraniem, dajcie lajka, subskrybujcie, udostępniajcie na Facebooku i do zobaczenia wkrótce.